No, oczywiście jestem z tego zadowolony, że dostałem takie wsparcie, a że jestem w tej nominacji. No i zobaczymy, jak to dopadnie, ale jestem dumny z tego. Jest to jakaś praca za cały sezon, co bez sztabu, bez zespołu, bez trenera by nie byłem dzisiaj tutaj. Za to im dziękuję i zobaczymy, jak to skończy, ale jest to i dla mnie taka motywacja do następnej rundy.
Na pewno jest to miłe wyróżnienie, na które pracuje cały sztab ludzi. Od piłkarzy, którzy na boisku realizują nasze założenia, przez cały sztab i przez wszystkich innych ludzi, którzy dbają o to, żebyśmy mieli takie warunki do pracy, więc no tak naprawdę wyróżnianie trenera to jest takie jakby wyróżnienie dla całej Warty i dla tej społeczności. Ja po prostu jestem jako osoba, można powiedzieć taki przedstawiciel, ale no bardzo jest to miłe i też chciałem podziękować w swoim imieniu za to wyróżnienie, nie tylko kapitule, ale też wszystkim ludziom w Warcie, którzy na to pracowali. Chciałbym w przyszłości jeszcze mieć okazję tutaj na takiej gali być, może być w tym gronie nominowanych. Natomiast wiem, że jest wielu trenerów, którzy do tego aspirują. Trudno jest się tutaj dostać. Już myślę, że w tym sezonie <laughs> mocno deptali po piętach też inni, więc no jest to trudne zadanie i trzeba mocno o to powalczyć.
Odkąd przyszedłem tutaj, dostałem duże wsparcie od klubu i mogłem właśnie te ostatnie dwa sezony grać całe od mecz z meczu i myślę, że jak byli jakieś kontuzje, nie byli jakieś ważne i dlatego myślę, że grałem te wszystkie mecze i dlatego się mogłem dostać do formy. Mogło być z tego i więcej tych bramek, ale cieszę się za to, że pomogłem zespołowi, ale jak mówiłem już wcześniej, bez zespołu, bez sztabu by nie byłem tam, gdzie jestem dzisiaj, za co im dziękuję.
Wierzyłem w to, że jesteśmy w stanie się utrzymać z Wartą w Ekstraklasie, dlatego przychodziłem, ale no przyznam szczerze, że to, co się dzieje, przeszło moje najśmielsze oczekiwania. Raczej nastawiałem się na to, że ciężka walka o ligowy byt w zeszłym sezonie, że nie będziemy rewelacją rundy wiosennej, tylko że będziemy po prostu solidnie punktować, jakoś doczłapiemy i się utrzymamy. Myślałem, że w kolejnym sezonie również bardziej będzie to polegało na znalezieniu trzech drużyn, które muszą się znaleźć za naszymi plecami, a no szło bardzo dobrze, ta końcówka tego sezonu trochę też wyrównała to, ile szczęścia mieliśmy wcześniej, więc mam nadzieję, że w przyszłym sezonie z takim zerowym kontem będziemy mogli wystartować, nie będziemy musieli oddawać naszego szczęścia z tego sezonu.
Zawsze chciałem i miałem takie marzenia być w takim zespole, gdzie będzie tam jakiś, może nie tylko to, że strzelam bramki, ale że mnie bierzą jakoś, że z przodu im pomagam, to samo w defensywie i bardzo mnie to cieszy, bo myślę, że mogło być tych bramek więcej, ale robiłem wszystko dlatego, żeby pomóc zespołowi, żeby jakieś wyniki sme, jak teraz skończyli w top 8 w sezonie i to nas bardzo cieszy. No a mam nadzieję, że tych bramek będzie jeszcze więcej we Warcie i następny sezon będzie jeszcze lepszy.
Przede wszystkim zawsze skupiam się na drużynie i raczej w tym kierunku to wszystko zmierza. Zawsze Odwołuję się mocno do drużyny, ale nie ma co ukrywać, że część zawodników zrobiło ogromny progres, też mocno można powiedzieć, że pokazało się w tym sezonie Ekstraklasy, wzbudza zainteresowanie innych klubów. Adam Zrelak jest oczywiście taką twarzą naszej drużyny, ale myślę, że gdyby do tego dodać jeszcze kilku innych, chociażby Kajtka Szmyta, taki powiew świeżości, no i naprawdę kilku jeszcze innych zawodników, którzy ciągnęli ten nasz wózek, bo czy Dawid Szymonowicz, czy Janek Grzesik mieli wiele dobrych momentów w tym sezonie i nie chciałbym jeszcze też pomijać innych, bo tak jak już powiedziałem, jesteśmy drużyną, ale no fakt jest taki, że indywidualnie praktycznie większość zawodników zrobiła krok naprzód i to miejsce w tabeli jest kumulacją i tych indywidualnych postępów, i też tego, że jako drużyna zrobiliśmy krok do przodu.
Czy dla Adama Zrelaka najlepszym napastnikiem w Ekstraklasie jest Adam Zrelak, czy ktoś inny?
Oczywiście, że tak. <laughs> Nie, zobaczymy, no, kto będzie. Ja się bardzo cieszę, że jestem w tej piątce i już jak to skończy, jak skończy, to zobaczymy.
Kto dzisiaj zdobędzie nagrodę najlepszego trenera Ekstraklasy tego sezonu?
Zdecydowanie Marek Papszun, nie ma co ukrywać, Raków kapitalnie wyglądał w tym sezonie. Zdobył mistrzostwo, dotarł do finału Pucharu Polski. Myślę, że jest to takie zwieńczenie tego pobytu trenera Papszuna w Rakowie. Myślę, że nie będzie tutaj niespodzianek i drugie, trzecie i kolejne miejsca będą daleko, daleko w tyle i zdecydowanie większością głosów trener Papszun wygra tą nagrodę, bo zdecydowanie na nią zapracował z całym sztabem ludzi, z piłkarzami i wszystkimi pracownikami, którzy oddali serce w tym sezonie po to, żeby Raków mógł cieszyć się z mistrzostw.
Czyli do trzech razy sztuka i za rok już trener.
Myślę, że będzie o to bardzo trudno, ale chciałbym kiedyś w przyszłości mieć taką okazję, choć przyznam szczerze, że zamieniłbym takie indywidualne na sukcesy drużynowe, więc jeżeli w przyszłym sezonie w ogóle nie będę na gali, ale Warta pewnie utrzyma się w Ekstraklasie, to jak najbardziej jestem za tym, żeby Warta pewnie się utrzymała, a ja mogę jechać na wakacje zamiast na galę.